Albo wypierdalaj, bo przed przerwą było kurwa tak samo! Debilu. Jebany. A ja się nie dziwię, Murzynianka, ja mam to w piździe, ja może sto. Ja się tłumaczyłem, kurwa, jak mi pisałeś to miesiąc temu, w grudniu, jak było trzysta osób na jakiejś kurwa grze, to ci kurwa tłumaczyłem to, co teraz ci tłumaczę. No ja może sto, kurwo, jebana. Rozumiesz? Przestań mi pierdolić taką kurwa wiadomość, co jest z tym, że jest mniej ludzi, zawsze piszesz to swoje gówno pierdolone, a potem przychodzisz, hmm, tysiąc osób, jakim cudem? Tu jest tysiąc osób! Hmm. Kurwo jebana. Tyle.
Kolego, słuchaj, po pierwsze trochę kultury, a po drugie ja cię nie wyzywam.
Czy jest w klatce? Tak, tak, od, tak, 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 tak. Co to jest, kur...